Can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Kochani na kanale, dzisiaj zapraszam na haul zakupowy. Będzie to haul ogrodniczy, bo poczyniliśmy kolejne zakupy w naszym ulubionym centrum ogrodniczym Rolnik. Zaprezentuję Wam, co aktualnie zakupiliśmy. Będą to przede wszystkim roślinki, ale mamy też, tu Wam nie pokażę, kupiliśmy również kamyczki takie białe, ozdobne, ale one są po prostu no, ciężkie i tutaj już ich na haul nie brałam. Wzięłam tylko roślinki. Mamy tu kilka, 4, 5, 5 sztuk płażaków, czyli tak zwanego jałowca różnych odmian. Na przykład tutaj jest taki jałowiec brunatny, znaczy ja tak potocznie mówię, że on ma taki kolor zielono-brunatny, bardzo rozłożysty. To są płażaki, rosną wszerz, ale nie rosną do góry, bo nam zależy na ogrodzie zagospodarować raczej taki no, element, taki kawałek właśnie wszerz, dlatego zdecydowaliśmy się na płażaki. On kosztował 15 zł i to jest jałowiec Andora Compacta. Z tego tutaj wyczytałam, ale to są, wiecie, nazwy, no nie wiem, czy typowo łacińskie mogę przekręcić. Dobrze, teraz może następny. Już widzicie, że on jest trochę bardziej, to jest jałowiec iglasty, widać nawet po tych gałązkach i również mocno idzie właśnie wszerz i tak na płasko. On kosztował również 15 zł, jałowiec Blue Carpet, czyli już troszeczkę coś innego. Tu odłożę. Dobrze. Tutaj mamy jałowca, on jest tak duży, ja Wam go tylko tak przekręcę, zielono-żółtego. Bardzo ładnie widać, że ma takie żółte listki. Jest też bardziej z tej odmiany chyba iglastej, przynajmniej tak wygląda. I to jest odmiana jałowiec Aurea, 15 zł również kosztował. I tutaj jest również za 15 zł jałowiec Mint Julep. Mogę przekręcić nazwę, także przepraszam. On jest również Z tych płażaków, które są niskopienne, ale po prostu ma takie ustawienie swoich łodyżek. I tu ostatni z takich jałowców niskopiennych, bardzo zielony, w bardzo ładnych takich rozłożystych gałązkach. Również kosztował 15 zł. I zaraz Wam powiem, jaka to jest odmiana. Blue Chip. I tu ostatni jałowiec, który mi się też bardzo podoba, to jest jałowiec, to jest płażak kwitnący. Widać takie malutkie fioletowe kwiatuszki. Już ma zupełnie inne listki. Widać, że to jest zupełnie inna odmiana. To jest barwinek Ralph Shugo chyba. 5,50 kosztowała ta doniczusia. Tak jak Wam mówiłam na początku tego haulu, a jak nie mówiłam, to wspomnę o tym teraz. Wszystkie te roślinki kupiliśmy w naszym ulubionym centrum ogrodniczym Rolnik tutaj w Świeciu. I ostatni kwiatek to już nie jest płażak, to jest piękna pelargonia. Bardzo polecamy tą właśnie odmianę pelargonii. Ja Wam ją tutaj zbliżę. Piękny kolor, taka soczysta czerwień, idealna na lato, bo bardzo dobrze właśnie ta odmiana pelargonii, nie wiem czy tutaj, no niestety nie powiem Wam, jaka to jest konkretnie odmiana. Ta doniczusia kosztowała 5,90, ta pelargonia, również w Rolniku. Bardzo dobrze kwitnie i bardzo dobrze się przyjmuje, także polecam tą właśnie pelargonię. Tak jak Wam mówiłam, dokupiliśmy jeszcze kamyczki i co to jeszcze było? Nie folię, folię, tak, folię ochronną, taką wiecie, przeciwko chwastom i no, zabezpieczającą nasze rośliny w ogrodzie. Także tak, to by było wszystko. Myślę, że jeżeli jak już będziemy mieli to wszystko posadzone w naszym ogródku, to nagram dla Was takiego typowego, albo dziewczyny nagrają, zależy czy ja będę wtedy już, wiecie, na naszym ogrodzie, czy one. To nagramy, jak to mniej więcej u nas wygląda, jak postanowiliśmy zaaranżować właśnie te płażaki u nas w ogródku i jak to wygląda w takim końcowym efekcie. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia w kolejnych haulach i w kolejnych filmikach. Pa, pa!